W pewnym regionie USA doszło do klęski geologicznej. Wszyscy inspektorzy budowlani zostali oddelegowani, by sprawdzić pobliskie tereny. Jeden z nich trafił do miejsca, którego lepiej było nie ruszać. Oak Valley Grain Farm. Na miejscu przywitała go kobieta o imieniu Lacey. Uśmiechała się, ale jej oczy jakby nie nadążały za resztą twarzy. Twierdziła, że wszystko jest w porządku, a jednak w murach pojawiły się głębokie pęknięcia i coś dziwnego w starych fundamentach. Wyschnięta od lat studnia była pełna wody, ciemnej, pulsującej, jakby coś pod spodem oddychało. Kiedy wrócił następnego dnia, Lacey była już inna. Blada, z drżącymi rękami, zabraniała mu zejść do piwnicy z czasów prohibicji. Zarzekała się jednak, że wszystko z piwnicą w porządku i że może odjechać. Jednak gdy tam zszedł, usłyszał zgrzyt. Kobieta podciągnęła drabinę, uniemożliwiając mu odwrót, a w ciemności coś się poruszyło. Syk, kroki, a potem coś szepnęło w jego głowie. Nie słowami, ale wspomnieniami. Zobaczył, jak ziemia pod farmą pęka, a coś gigantycznego oddycha pod spodem.